Cześć! Dziś zaglądamy do środka domu parterowego o powierzchni dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych. To wariant pierwszy, praktyczny i wygodny układ pomieszczeń. Zaraz po wejściu mamy wiatrołap z miejscem na szafę. Po prawej stronie od wejścia znajduje się pomieszczenie techniczne, w którym jest miejsce na pompę ciepła, rekuperację oraz rzeczy codziennego użytku. Przechodząc dalej, wchodzimy do korytarza, w którym na spokojnie miną się dwie osoby, nawet te sporych rozmiarów. Po lewej stronie domu rozplanowane są pomieszczenia z przeznaczeniem na pokoje. Idąc prosto korytarzem wchodzimy do jednego z nich, który ma jedenaście metrów kwadratowych, idealny dla dziecka lub na gabinet. Obok znajduje się sypialnia, której powierzchnia to osiemnaście metrów kwadratowych. Dodatkowo mamy z niej wejście do garderoby o powierzchni czterech metrów kwadratowych. Naprzeciwko sypialni znajduje się główna łazienka, która ma powierzchnię sześć metrów kwadratowych. Pomieści się tutaj naprawdę wszystko, ale jest też mniejsza łazienka bliżej salonu, której powierzchnia to trzy metry kwadratowe. Jest jeszcze jeden pokój, ma on dziesięć metrów kwadratowych, znajduje się praktycznie naprzeciwko wejścia do domu. Dodatkowo powiem, że wysokość w tej części domu wynosi niespełna trzysta dziesięć centymetrów. Poddasze nieużytkowe to strych z otworem na schody, świetne miejsce na przechowywanie. Salon z aneksem ma dwadzieścia osiem i pół metra kwadratowego. Z jednej strony przygotowane jest miejsce na kuchnię, z drugiej znajduje się część wypoczynkowa. Widzimy tutaj otwarte, jasne wnętrze. W salonie prawie pięć metrów wysokości, widoczna jętka i duże przeszklenie z wyjściem na taras. Okna mają świetne parametry, trzyszybowe, energooszczędne. Dom jest w stanie deweloperskim, a instalacje ukryte są w ścianach. Wszystkie ściany zewnętrzne zostały dodatkowo wzmocnione poprzez płytę O S B. Daj znać, co sądzisz o tym układzie. Zostaw lajka, komentarz i suba. W kolejnym odcinku pokażę dom z zewnątrz.